Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam!
Dzisiaj o poranku będziemy sobie rozmawiać przede wszystkim o tym, co się wydarzyło w nocy oraz perspektywach na cały dzisiejszy dzień. Ja przypomnę, rozpoczęło się w nocy naszego europejskiego czasu spotkanie bankierów centralnych w Jackson Hole, a dzisiaj o godzinie szesnastej przemówienie będzie miał prezes Powell i to właśnie jest kluczowe wydarzenie całego dzisiejszego dnia. Dlatego też już teraz zapraszam wszystkich na specjalny live o godzinie piętnastej pięćdziesiąt pięć z komentarzem na żywo do wszystkich informacji, które od godziny szesnastej będą spływały, które będziemy musieli dyskontować, które będą nam ustawiały końcówkę tygodnia, które będą nam pozwalały lepiej zrozumieć sytuację w polityce monetarnej, zwłaszcza tej w przyszłości, bo to oczywiście o to teraz chodzi gra. Czy będzie obniżka stóp procentowych, w jakiej formie we wrześniu, jakiej głębokości można się spodziewać w ogóle cyklu spadku stóp procentowych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, gdzie w ogóle mogą zawędrować stopy procentowe w całym cyklu monetarnym, a przypomnę, na chwilę obecną rynek spodziewa się, że w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku dopiero stopy procentowe osiągną swoje minimum na poziomie na chwilę obecną dziewięciu i pół obniżki stóp procentowych o, o klasyczne dwadzieścia pięć punktów bazowych, czyli dwieście, około dwieście dziesięć do dwieście piętnaście punktów bazowych obniżek stóp procentowych jest dyskontowanych. Zobaczymy, co dalej, czy będzie po dzisiejszym spotkaniu, po dzisiejszych słowach prezesa Powella większe nastawienie na gołębie nastawienie Fedu, czy też jednak rynek prawidłowo zdiagnozował sytuację i we wrześniu za dwa, trzy, cztery tygodnie rozpoczniemy klasyczne obniżanie stóp procentowych małymi krokami, czyli stopniowo o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Na chwilę obecną w rynku cały czas jest ponad sto, dokładnie sto cztery punkty bazowe obniżek stóp procentowych. Rynek spodziewa się w tym roku, chociaż są tylko trzy spotkania Fedu, aż, e, czterech klasycznych obniżek o dwadzieścia pięć punktów bazowych, czyli tak jakby na samym początku rynek widział obniżkę o pięćdziesiąt punktów bazowych albo w trakcie, w trakcie, w momencie w okolicach wyborów, albo w grudniu cięcie o pięćdziesiąt punktów bazowych. Zobaczymy, czy te nastawienie na cztery razy dwadzieścia pięć w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku się utrzyma, czy też nie, bo to teraz jest tak naprawdę batalia. I jeszcze raz przypomnę, w rynku jest ponad sto punktów bazowych obniżek stóp procentowych w dwa tysiące dwudziestym czwartym w Stanach, ale tylko około dziewięćdziesiąt punktów w ogóle w, e, obniżkach stóp procentowych w Europie, co oznacza, że rynek jeszcze widzi, e, dwadzieścia pięć, dwa razy po dwadzieścia pięć, e, o, o, punktów bazowych obniżek dla strefy euro i według Bloomberga oraz różnych innych analiz jest to jeden z głównych powodów, dlaczego euro-dolar wybił się teraz nad poziom jeden dziesięć siedemdziesiąt, czyli nad średnią dwustusesyjną, jest cały czas nad poziomem jeden jedenaście, zdradza ochotę na dalsze wzrosty, bo proszę zwrócić uwagę na to, co się dzi-, wydarzyło w nocy. Rynek pokazał ochotę na kontynuację ruchu w górę. Nie byliśmy w stanie pokonać, spaść poniżej poziomu jeden dziesięć, a to jest bardzo dobra wiadomość dla popytu na ryzyko i mocno zachęca do tego, żeby raczej być optymistami przed Jackson Hole, przed wypowiedziami prezesa Powella, niż pesymistami, jeżeli chodzi o ryzyko, bo zachowanie euro-dolara bardzo sprzyja rynkom wschodzącym, czyli rynkom emerging markets, czyli między innymi warszawskiemu parkietowi, bardzo sprzyja surowcom, zła-, zwłaszcza w szczególności złotu, srebru, innym metalom szlachetnym. Bardzo sprzyja temu, żebyśmy byli świadkami dalszych spadków rentowności amerykańskich obligacji, czyli wzrostu cen amerykańskich obligacji. I te trzy rynki powinny być głównymi beneficjentami, jeżeli nastawienie i słowa prezesa Powella po godzinie szesnastej cały czas będą gołębie odczytywane i będą tak interpretowane przez rynek finansowy. Czy tak będzie? Zobaczymy. Jako że dzisiaj tak naprawdę nie ma ważniejszych danych makroekonomicznych, będzie rynek spokojnie czekał na godzinę szesnastą i dopiero później po tej godzinie, e, jest, moim zdaniem, powinna być spodziewana większa zmienność, większa aktywność, mocniejszy, gładki ruch w jednym albo w drugim kierunku, w zależ-, w zależności od tego, czy będzie rozczarowanie, czy też będzie nadzieja. Jestem po stronie byków, więc spodziewam się wzrostów indeksów giełdowych, spodziewam się wzrostu cen surowców. Już teraz wygląda na to, że jest większe prawdopodobieństwo dalszych wzrostów euro-dolara, czyli umocnienie polskiego złotego, e, oraz presji na wszystkie inne aktywa związane z ryzykiem, łącznie ze spadkami rentowności amerykańskich, e, obligacji. To moim zdaniem jest na chwilę obecną scenariusz bazowy. No i zobaczymy, czy, e, strach, który wczoraj, e, zaczął u, być obserwowany w Stanach Zjednoczonych, po tym jak indeks Standard and Poor's obudził się w rejonie zniesienia wyprzedzającego całej fali bessy z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli przypominam poziom pięć tysięcy sześćset trzydzieści pięć, pięć tysięcy sześćset czterdzieści. Te rejony wygenerowały wczoraj spadki. Czy jakieś, e, tego typu obawy będą przeniesione na Europę? Bo, e, Wall Street wczoraj pokazało nam chęć do, e, realizacji zysków, ale dzisiejsza sesja ma taki potencjał, żeby zanegować ten impuls i będziemy właśnie w takim, pod takim kątem obserwować zachowanie giełd papierów wartościowych w Europie. Proszę zwrócić uwagę, pomimo danych o inflacji z Japonii, indeksy giełdowe w Japonii rosną, jest to dobra wiadomość. Równolegle mamy lekkie spadki na parze dolar do jena, co moim zdaniem jest negatywną informacją dla popytu na ryzyko, ale jakiegoś dramatycznego ruchu tutaj nie widać. Inne pary związane z jenem też próbują umocnić jena, ale na razie trochę bezskutecznie. Sekwencja tego, co się dzieje na wykresach na funt jenie, euro jenie, dolar jenie, no moim zdaniem, upierając się, bo ja jestem bykiem, widzę raczej tendencję ku wzrostom niż ku spadkom, więc poranek moim zdaniem jest optymistycznie odbierany przez rynki finansowe, zwłaszcza ze względu na to, że euro-dolar jest cały czas nad poziomem jeden jedenaście, Bitcoin próbuje rosnąć, cena złota próbuje rosnąć, więc moim zdaniem Europa będzie w stanie nam pokazać na samym początku to, po której stronie jest, czy po stronie popytu na ryzyko, czy też będzie się obawiała jakiejś większej realizacji zysków długich pozycji na Wall Street, na indeksach giełdowych. To jest temat, którym się będziemy zajmować dzisiaj o poranku, dzisiaj na samym początku sesji w Europie. Jeżeli w Europie nie będą, a powinny być niższe otwarcia, jeżeli podaż nie będzie atakować, jeżeli nie będziemy schodzić na coraz niższe poziomy podczas sesji europejskiej, to moim zdaniem cała, cała sesja do początku w Stanach Zjednoczonych oraz do spotkania w Jackson Hole będzie pokazywała siłę i odporność Europy na to, co się wydarzyło wczoraj w Stanach Zjednoczonych. Tak po prostu widzę sytuację. Za chwilę przechodzimy do pytań i odpowiedzi i informuję jeszcze raz, że dzisiaj o godzinie piętnastej pięćdziesiąt pięć rozpoczniemy specjalnego live'a z komentarzem na żywo do wszystkich informacji, które pojawią się po godzinie szesnastej. Przypominam, o godzinie szesnastej według kalendarza ma konferencję prasową wystąpienie prezes Jerome Powell i możemy naprawdę wtedy obserwować znaczące ruchy na różnych klasach aktywów. Stąd też e, zachęta do tego, żeby zrobić live'a właśnie wtedy, żebyśmy na bieżąco, na żywo komentowali wszystko to, co się wydarzy po godzinie szesnastej w Stanach Zjednoczonych, a później na całym świecie. Więc, yy, więc tak wygląda moim zdaniem sytuacja. Trzymamy rękę na pulsie i dzisiejsze wystąpienie prezesa Powella utworzy nam ostatecznie kształt świec tygodniowych, a oto też będzie batalia. Za-, e, przechodzimy do pytań i odpowiedzi, więc zachęcam do aktywności. Uszanowanie Panie Krzysiu, witam Panie Łukaszu, witam Panie Radku, witam Panie Karolu. Chiny do góry, Japonia do góry, złoto do góry, WIG dwadzieścia do góry. Panie Karolu, y, tak jak powiedziałem, niższe powinno być otwarcie i każda inna sytuacja, gdyby doszło do jakiegoś, mm, do, do wyższego otwarcia, bądź już od razu popyt, ataku popytu na ryzyko, byłby to dla mnie sygnał dużego apetytu na ryzyko i odporności Warszawy, Europy na wczorajsze wydarzenia w Stanach Zjednoczonych, więc moim zdaniem otwarcie bardzo dużo nam powie co do stanu rynku, ale moim zdaniem optymizm powinien być uzasadniony. Dolar jen skorygował trochę, czy to, jak, czy to jakaś przyczyna umocnienie jena, czy raczej drobna korekta? Panie Ermaksie, no wygląda mi na to, że inwestorzy niektórzy cały czas chcą wywołać kolejną falę zamykania strategii carry trade, ale wygląda na to, że faktycznie jest już zamknięte ponad siedemdziesiąt pięć procent wszystkich tych pozycji i po prostu nie ma komu dalej generować takiego impulsu na rzecz umocnienia jena japońskiego. A to dla mnie jest bardzo dobra wiadomość, która zwiększa szansę na to, że raczej będziemy dalej osłabiać jena japońskiego niż go umacniać, plus, że czynnik związany z zamykaniem strategii carry trade jest już zdecydowanie za nami, że ten czynnik, który straszył rynki finansowe, powodował zmienność, nie jest już aż tak groźny. Dobra. Jakie są najważniejsze czynniki dla wzrostu surowców rolnych, kiedy początek cyklu? Najważniejszy czynnik to oczywiście moment w fazie cyklu gospodarczego, w którym jesteśmy. Cały czas jest raczej ożywienie gospodarcze niż osłabienie. Jesteśmy na wzrostowej fazie cyklu gospodarczego. Kłopoty wiążą się ze słabością sektora przemysłowego w Chinach, pośrednio także w Europie i myślę, że geopolityka, czyli w tym wypadku europejski konflikt zbrojny na Ukrainie powoduje taki pesymizm. Jeżeli doszłoby przynajmniej do zatrzymania, zamrożenia tutaj konfliktu zbrojnego, to optymizm powinien się pojawić. Nadzieja na to, że rozpoczniemy kolejną wyższą fazę cyklu wzrostowego gospodarki i na tej nadziei powinny moim zdaniem surowce mocno sko- skorzystać, więc raczej moim zdaniem, więc raczej moim zdaniem wkrótce powinien pojawić się popyt na surowce niż kontynuacja spadków. Nikkei był wyjątkowo repetywny w, w ciągu ostatniego tygodnia. Wall Street wydaje się, by zawsze stawiała na spadki za dnia, a inne giełdy nocą, rankiem wybijały do góry. Panie Krzysiu, no ja z, widzę nastawienie na spadki od wczoraj dopiero w Stanach Zjednoczonych z wykorzystaniem oporów pięć tysięcy sześćset czterdzieści, czyli zniesienia Fibonacciego na indeksie Standard and Poor's.
No i zobaczymy, co dalej, bo przypomnę, to nie koniec emocji w tym miesiącu, bo po Jackson Hole w przyszłym tygodniu mamy wyniki Nvidii i to one naprawdę ustawią nam rynek na, pod koniec miesiąca oraz na początku września. Czy optymizm związany ze sztuczną inteligencją cały czas będzie miał miejsce i będzie pchał rynki do góry, czy też będzie realizacja zysków? Moim zdaniem na chwilę obecną jest sześćdziesiąt procent szansy, że Nvidia będzie zinterpretowana pozytywnie na rzecz ryzyka i będzie pozytywnie kontrybuowała do zamknięcia świec w ujęciu miesięcznym, bo to Nvidia zadecyduje o to, w którą stronę będą się kierunkowały te zamknięcia. Jak kampania w U S A wpływa na chińskie indeksy? Myślę, że Panie Tomku, w niewielkim stąpi-, stopniu obniżka stóp w U S A powinna korzystnie wpłynąć na indeks W I G poprzez napływ taniego kapitału z U S A do Polski, gdzie stopy wciąż są wyższe. Panie Tomku, podpisuję się pod tym. Jaka jest szansa na powtórkę sytuacji z dwa tysiące siódmego po obniżeniu stóp procentowych? Panie Kenpachi, wtedy, przypominam, byliśmy po czterech, pięciu latach hossy i to bardzo dynamicznej hossy na niektórych aktywach. Byliśmy świadkami bańki na rynku nieruchomości. No a teraz hossa trwa niecałe dwa lata, więc moim zdaniem tutaj nie ma porównania do sytuacji między indeksami giełdowymi, więc ja się nie podpiszę pod tym, na chwilę obecną się nie podpiszę pod tym, że mamy powielenie schematu z dwa tysiące siódmego roku. Jesteśmy po prostu w innej fazie cyklu gospodarczego. Dopiero mamy początkową fazę ożywienia gospodarczego. Mamy inflację o charakterystyce podażowej, a nie o charakterystyce popytowej. No, zwłaszcza, że nie mamy, naprawdę nie mamy bańki spekulacyjnej na a, a, aktywach związanych ze sztuczną inteligencją, które cały czas dowożą pozytywne wyniki, pozytywne dowożą przychody, zwiększają zyski, płacą dywidendy, spółki mają pozytywne cash flowy. Nie jest to wydmuszka jak wtedy rynek nieruchomości. No ale oczywiście mogę się mylić, natomiast ja się na chwilę obecną nie podpisuję pod tezą, że mamy powtórkę z dwa tysiące siódmego roku, chociaż yy, dokładnie w tym samych, mniej więcej w tym samym momencie w lipcu rozpoczęły się spadki tak teraz, jak i w dwa tysiące siódmym roku, co ja dokładnie pamiętam wtedy. Ceny aktywów do wynagrodzeń się rozjechały. Jakie ryzyko wzrostu wynagrodzeń celem dogonienia cen aktywów, co będzie zwiększało presję inflacyjną? Panie Bax, muszę się temu przyjrzeć bardziej. Dzięki za inspirację. Naprawdę muszę zobaczyć, coś więcej, żeby się wypowiedzieć w tej tematyce. Też uważam, że WIG dwadzieścia do góry, ale czy korekta jeszcze do dziesięciu procent by się nie przydała? Słabe wyniki Dino póki co. Panie Marku, no myślę, że już korekta była na warszawskim parkiecie, a gdyby doszło do jakiegoś nawrotu spadków, to byłby on wykorzystywany do akumulacji pod to, że przypomnę, mamy, wy-, mamy wybory w Stanach Zjednoczonych, a to jest bardzo dobry czas do inwestowania na rynkach akcyjnych. Statystyka jest po stronie byków, więc spodziewałbym się, że każda korekta, jeżeli by wystąpiła, byłaby wykorzystywana przez inwestorów z Wall Street do akumulacji. Myślę, że warto patrzeć na kondycję przemysłu w innych krajach niż tylko Chin ze względu na decoupling. Tak, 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 oczywiście Panie Tomku. Yy, dlatego też yy, od czasu do czasu pokazuję wskaźnik P M I dla świata, wskaźnik P M I dla sektora przemysłowego, usługowego oraz ten kompozyt wspólny. On bardzo dobrze właśnie pokazuje, w której fazie cyklu gospodarczego między innymi jesteśmy, podobnie jak wskaźniki wyprzedzające koniunkturę. A Japonia procent w górę i płynności braknie. Rozumiem. Rozumiem, Panie Radku. Dobra, widzę, że nie ma więcej pytań. Zachęcam dzisiaj o godzinie piętnastej pięćdziesiąt pięć specjalny live z komentarzem na żywo do wszystkich wydarzeń, które będą miały miejsce po godzinie szesnastej. Po godzinie szesnastej ma wystąpienie prezes Powell podczas po-, sympozjum Jackson Hole. Może się naprawdę wiele dziać. Będziemy na żywo, będziemy trzymać rękę na pulsie. No i zobaczymy, co się do tego, e, czasu wydarzy. Scenariusz bazowy do tego czasu to jest stabilizacja. E, Im bardziej Europa będzie odporna na wczorajsze wydarzenia na Wall Street, tym lepiej. No i zobaczymy, co dalej na eurodolarze. To też jest bardzo istotny wskaźnik, w którą stronę inwestorzy pozycjonują się względem wszystkich informacji, nie tylko od prezesa Powella, które będą spływały z sympozjum Jackson Hole. Tak wygląda sytuacja, więc, e, dzięki za spotkanie. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków, e, szerowania, czyli rozprzestrzeniania tych informacji tak szeroko, jak tylko się da po internecie. I przypomnę, że w tle była nasza ankieta. Pytanie proste, czy spodziewasz się wzrostów, spadków, czy sesji bez zmian na indeksie WIG dwadzieścia. Wczoraj, e, wieczorem była przewaga, e, niedźwiedzi. Dzisiaj o poranku jest osiemdziesiąt głosów, e, czterdzieści siedem za wzrostami, czterdzieści jeden za, e, spadkami. Także dzięki za udział w ankiecie. Trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu i udanych wakacji dla tych, którzy są teraz na wakacjach. Cześć!